Termin ten po raz pierwszy został użyty w 2017 roku, czyli ledwo 8 lat temu, a już dziś deepfake'i stają się coraz trudniejsze do wychwycenia i rozpoznania. Deepfake to obraz lub nagranie, które zostało zmodyfikowane lub zmanipulowane, żeby błędnie przedstawić kogoś jako mówiącego lub robiącego coś, czego w rzeczywistości ani nie powiedział, ani nie zrobił. Prawdopodobnie znasz zabawne filtry ze Snapchata czy innych aplikacji, które pozwoliły ci wymienić swoją twarz na twarz kogoś innego. Albo może wysłałeś do aplikacji zdjęcie, które miało ci pokazać, jak będziesz wyglądał w wieku podeszłym. Ale dziś deepfake'i wykorzystywane są do manipulacji, oszustw, zastraszania i nękania. Deepfake'i stanowią też realne zagrożenie dla geopolityki, ponieważ fałszywe media potrafią prezentować to, co nieprawdziwe, jako prawdziwe, ale to, co bardziej namacalne, to to, że ideę deepfake'ów można też wykorzystać, by pokazać to, co prawdziwe, jako fałszywe. Czy istnieją detektory deepfake'ów? Opracowano różne detektory. Nad jednym z nich pracuje firma Intel, ale zdarza jej się klasyfikować prawdziwe filmy jako deepfake'i, co tylko podkreśla, jak trudnym jest to zadaniem. Dlatego w następnej rolce powiem Wam, jak możecie rozpoznać deepfake.